Dzień dobry, witajcie na dzisiejszych zajęciach. Tematem dzisiejszych zajęć to pojazdy ułatwiają życie. Na początek wyjaśnijmy sobie pojęcie, co to jest pojazd. Pojazd to urządzenie do transportu ludzi, zwierząt lub towaru w różnych środowiskach, na kołach, gąsienicach, płozach, w przestrzeni kosmicznej, w głębinach morskich. Pojazd może być napędzany własnym źródłem napędu, zasilany z własnego lub zewnętrznego źródła energii, ciągnięty lub pchany. Pojazdy poruszające się po wodzie, powietrzu lub kosmosie określa się jako statki. Statek wodny, powietrzny lub kosmiczny. Teraz zapoznajmy się z różnymi rodzajami pojazdów. Na początku poznajmy pojazdy lądowe. To pojazd przystosowany do poruszania się po ziemi. Jest to pojazd silnikowy służący nam do przewozu osób lub ładunków. Do takich rodzajów pojazdów należą na przykład autobus, rower, motor, samochód osobowy, samochód policyjny, pociąg czy też samochód strażacki. Pojazdy powietrzne. To pojazdy zdolne do unoszenia się do lotu w atmosferze na skutek oddziaływania powietrza i należą na przykład do nich balon, samolot, samolot wojskowy, helikopter, rakieta czy też stacja kosmiczna. Kolejnym rodzajem są pojazdy wodne. Jest to konstrukcja zdolna do samodzielnego unoszenia się na powierzchni wody lub do czasowego przebywania pod jej powierzchnią. Do takich pojazdów należą na przykład statki osobowe, statki towarowe, czy też na przykład łódka. A teraz zadam Wam kilka zagadek. Spróbujcie odgadnąć je razem ze mną. Może być dwu-, trzy-, czterokołowy, kiedy urośniesz, przyda się nowy. Specjalne ścieżki ma na podróże, bolą cię nogi, gdy jeździsz dłużej. Oczywiście jest to rower. Ten pojazd często można zobaczyć, ludzie nim jeżdżą do szkół, do pracy i na wycieczki jeździ ich wiele, długi samochód, a w nim fotele. Oczywiście jest to autobus. Zmieszczą się ludzie w nim i bagaże, zaprasza chętnych w podróże marzeń. On się nie spieszy, bo z tego słynie, że wśród fal sobie po prostu płynie.
Oczywiście jest to statek pasażerski. Gdy się wybierasz w dalsze podróże, na krótko albo na trochę dłużej, on na lotnisku czeka na ciebie, jak ptak wygląda, lecąc po niebie. Oczywiście jest to samolot. Ma kierownicę i cztery koła, całą rodzinę pomieścić zdoła, z mamą i tatą, siostrą czy bratem, nim pojedziecie na wczasy latem. Oczywiście jest to samochód osobowy. A teraz otwórzcie sobie karty pracy w ćwiczeniach na stronie 58. Opowiem Wam krótką historię roweru. Historia roweru rozpoczęła się w 1817 roku. Został stworzony przez barona Karla van Draisa z Niemiec i nosił nazwę rower do biegania. Pod koniec XIX wieku dużą popularnością w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii cieszył się bicykl, rower, który znajduje się w ćwiczeniach na górze po lewej stronie. Przednie koło było monstrualnie wielkie, a tylne bardzo małe. Rower ten był bardzo trudny w prowadzeniu. W pierwszej połowie XX wieku wraz z postępem technologicznym powstały pierwsze pedały, a trochę później pierwsza przerzutka. Rower monstrualny przerodził się w rower o dwóch identycznych pompowanych kołach, z których korzystamy do dzisiaj. W ćwiczeniach popatrzcie, jak zmienił się wygląd roweru. Jak myślisz, który rower jest najstarszy? Zapraszam Was do wykonania zadania dodatkowego. Należy wydrukować pokazaną krzyżówkę i uzupełnić ją nazwami pojazdów pokazanych na obrazkach oraz je pokolorować. Życzę Wam miłej pracy i do usłyszenia jutro.